Cześć widzowie. Odblokujemy teraz Rainbow SMG, Infinity Ammo i More Damage. Żeby odblokować tą broń, to musicie pójść gdzieś tutaj. Nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. To było tu. Jak wejdziecie tam, to będziecie mieli szklany most. Zaraz wam pokażę, jak to przejść. Na początku po prostu patrzcie. No. Nie ma i po czekaniu czasu możecie otrzymać